Dzień dobry, posmakuj. Witam Cię pięknie na moim kanale, z tej strony Paweł. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie konfiturę śliwkową. Mam nadzieję, że zrobisz ją sam w domu. Oglądaj koniecznie. Przygotuję dzisiaj konfiturę śliwkową. Najprostszy przepis, który Tobie pozwoli zrobić dodatkowe opcje. Czyli będziesz mógł go zrobić na przykład z kakao, na przykład z cynamonem, albo z goździkami, albo zaeksperymentuj i dodaj na przykład przyprawę do pierników i będzie śliwkowo-korzenna. Możesz dodać czekoladę. Może to być konfitura, którą użyjesz do ciasta, możesz ją w zimie użyć do swojego deseru, a może napełnisz nim swoje pączki. Więc tak naprawdę decyzja należy do Ciebie. Zacznę od tego, że śliwki są umyte. Jak widzisz, one są już takie pomarszczone, są bardzo dojrzałe, tak więc posiadają w sobie dużą ilość cukru. Ja nie będę używał w ogóle cukru. Przygotowałem małe słoiki, które pozwolą mi na to, żeby taka otworzona konfitura w ciągu tak naprawdę kilku dni została zużyta. Jeśli dałbym cukier, wtedy długość przydatności zostałaby wydłużona i mógłbym je dłużej przygotowywać, a ja nie chcę nadużywać cukru, więc w zupełności to, co zawiera śliwka, mi wystarczy. Zacznę od wydrylowania śliwek. Kroję je na połowie małym nożykiem i wyrzucam pestkę. Jeśli jest zbyt miękka, to ten nożyk wchodzi, ale ja objeżdżam dookoła. Szybka akcja. Wrzucam je do zimnego rondelka i następnie śliwki będę smażył na bardzo wolnym ogniu. Tą ilość, którą ja mam, to jest jakieś pewnie niecałe 2 kg. Będę smażył z 3-4 godziny, bardzo delikatnie mieszając. Moje powidło będzie zawierało takie jeszcze kawałki, cząstki śliwek, skórki. Ja zdecydowanie wolę, jak wiesz, w mojej kuchni, jeśli coś jest wyczuwalne, czyli jeśli coś jest grubsze, coś jest twardsze, al dente, bardziej wyczuwalne. To na tym mi zależy i tak też chcę, żeby te śliwki były zrobione. Śliwki węgierki wylądowały w zimnym garnku. Nastawiam kuchenka elektryczna na szóstkę, siódemkę, potem zmniejszam na czwórkę i od czasu do czasu będę mieszał i smażył. Taka informacja, wspominałem, że ja używam węgierek. Śliwki w ogóle do nas przywędrowały gdzieś około XVII wieku, generalnie do Europy. Pochodzą z Azji Mniejszej i tak naprawdę nazywamy je węgierkami, bo przywędrowały do nas właśnie z Węgier. I służą nie tylko na przykład do przygotowania konfitury, ale na przykład bardzo znanego alkoholu śliwowicy, zastrzeżonego też znaku śliwowicy łąckiej. Teraz pozostawiam garnek, podchodząc od czasu do czasu będę mieszał.
I kolejna interwencja przy ważnej rzeczy, jaką jest konfitura. Zobaczcie, ból, ból, pomieszać, delikatnie poskrobać, odstawić i pracuję dalej. I bardzo proszę, <clears throat> tak wyglądają konfitury po 3, prawie 4 godzinach smażenia. Wystarczy mi tak na pewnie na dwa słoiki. Małe dwa słoiki. Teraz gorącą konfiturę przekładam do wyparzonych, suchych słoików. Piękny, jak widzicie, bordowy kolor, nie jest zbyt ciemna. Możecie na przykład dołożyć, jakbyście chcieli, do duszenia wędzoną śliwkę, kilka wędzonych śliwek, też byłby fajny aromat. Delikatnie wszystko muszę wytrzeć dookoła po to, żeby dobrze dociśnięte było wieczko, żeby się nie dostawało powietrze, żeby się dobrze nam zapasteryzowało. I zrobione już słoiki wkładam na 20 minut do piekarnika nagrzanego do temperatury 130 stopni po to, żeby je zapasteryzować. Minęło 20 minut. Gorące konfitury lądują na desce i tak oto powstała moja jesienna konfitura śliwkowa. Bardzo polecam Ci przygotowanie tej sprawdzonej receptury na jesienne śliwki. Jestem pewny, że będzie Ci ten przepis smakował. Polecam Ci również zmodyfikowanie go na swój sposób i swoje smaki. I jak zawsze zachęcam Cię do zasubowania, zalajkowania mojego kanału i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć! A jeśli chcesz wykorzystać inne jesienne owoce, kliknij tutaj i zobacz na gruchy.